Czekajcie, wam pokażę, jak włączyć Safe Mode na Samsungu Galaxy S23. Pierwsze, co musimy zrobić, to przytrzymać przycisk zasilania i przycisk przyciszenia. Następnie, jak się pojawi nam to menu, przytrzymujemy przycisk wyłączenia zasilania. Następnie klikamy na tryb bezpieczny. Teraz czekamy chwilę. Czekamy, aż nam się uruchomi i pokażę, jak wyjść z tego trybu bezpiecznego. Jak widzicie, w lewym dolnym rogu wyświetla się informacja, że jest teraz włączony tryb awaryjny. Za chwilę powinno nam przyjść powiadomienie, iż jest włączony tryb właśnie awaryjny, bezpieczny, safe mode, zwał jak zwał. I poprzez to powiadomienie, o, właśnie nam przyszło, poprzez to powiadomienie będziemy mogli wyłączyć. Klikamy na nie, a następnie klikamy wyłącz. I to tyle. Jeżeli Wam pomogłem, to zostawcie like oraz subskrypcję. Jeżeli coś jest niejasne albo macie więcej pytań, to zapraszam do sekcji komentarzy.